Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któryśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa, alleluja, alleluja.
Wyjście kapłanów do zakrystii, krótkie.
I całą nędzę, a ja Cię napełnię skarbami łask. Posłuchaj, dziecię moje, co pragnę Ci powiedzieć. Przytul się do ran moich i czerp. Masz przystęp do mnie w każdej chwili. O każdej dnia porze chcę z Tobą mówić i pragnę Ci udzielać łask. Większe jest miłosierdzie moje, aniżeli nędze Twoje i świata całego. Kto zmierzył do
W której doznaje oczyszczenia. Radując się ze zmartwychwstania Chrystusa, Kościół otrzymuje już przedsmak chwały swojego oblubieńca. Ciebie więc, Boże, pokornie prosimy.
Figurę kropi wodą święconą i za chwilę odmówi akt zawierzenia Jezusowi Miłosiernemu, diecezji naszego miasta, wszystkich mieszkańców, każdego z nas. Jezus.